Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sernik Snikers bez pieczenia. Składniki na masę serowo-czekoladową to 600 g twarogu półtłustego, 50 g mąki ziemniaczanej, 100 g cukru, 1 jajko, 100 g masła lub margaryny i 150 g czekolady mlecznej lub deserowej. Składniki na masę serowo-orzechową to 600 g twarogu półtłustego, 50 g mąki ziemniaczanej, 100 g cukru, 1 jajko, 50 g masła lub margaryny i 150 g masła orzechowego. A dodatkowo potrzebować będziemy jednej paczki krakersów, 200 g orzeszków ziemnych, 400 g masy krówkowej kajmakowej, 50 g czekolady mlecznej lub deserowej i 2 łyżki mleka do polewy. Zaczniemy od wyłożenia spodu pod sernik. Bierzemy sobie blaszkę, wykładamy ją papierem do pieczenia i na spód wykładamy krakersy. Zapewne kilka z tych krakersów trzeba będzie dociąć, żeby to wszystko ładnie wyglądało i się zmieściło. I taką foremkę odstawiamy sobie na chwilę na bok. Teraz zajmiemy się masą serowo-czekoladową. I nasz twaróg półtłusty mielimy dwa razy w maszynce do mięsa lub dwa razy przeciskamy przez praskę do ziemniaków. I do tak przygotowanego twarogu dodajemy jajko, mąkę ziemniaczaną i cukier. Teraz mikserem wszystko musimy wymieszać i doprowadzić do tego, żeby była jednolita masa. Jak nam uda się wszystko wymieszać, w międzyczasie rozpuszczamy sobie czekoladę mleczną lub deserową w kąpieli wodnej i dodajemy do naszej masy serowej. Łączymy ją w całość. Pamiętajmy, żeby to zrobić na tyle długo, żeby nie było żadnych grudek. I ta masa, żeby była taka jednolita, gładka. Taką masę odstawiamy na chwileczkę na bok, bierzemy garnek. Najlepiej, żeby miał szerokie dno, żeby miało. Wrzucamy masło lub margarynę i roztapiamy. Do roztopionego tłuszczu dodajemy naszą masę serowo-czekoladową.
Mieszamy, łącząc ze sobą składniki. I mieszamy, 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 mieszamy. Cały czas mieszamy, bo nam się przypali. Doprowadzamy do zagotowania, czyli muszą się pojawić takie bąbelki pary wybuchające z naszej masy. I jeszcze chwilkę, jak nam się to zagotuje, jeszcze chwilkę pogotujmy to. Nie zestawiajmy od razu z gazu, tylko jeszcze chwilkę pogotujmy, ale cały czas mieszajmy. U nas już się masa zagotowała. Jak Państwo widzą, bąbelki są. Chwileczkę jeszcze pogotujemy. I jeszcze taką gorącą będziemy wylewać na nasze krakersy. Rozłóżmy po całości, wyrównajmy, uzupełnijmy braki i odstawmy na chwileczkę na bok. Teraz zajmiemy się masą serowo-orzechową. Podobnie jak w poprzednim przypadku, twaróg przyciskamy przez praskę do ziemniaków lub maszynkę do mięsa 2 razy. Do takiego twarogu dodajemy jajko, cukier, mąkę ziemniaczaną i masło orzechowe. Teraz mikserem wymieszamy wszystkie składniki ze sobą, doprowadzając do tego, żeby powstała jednolita, gładka masa. I tak przygotowaną masę odstawmy sobie na chwileczkę, bo znowu musimy wziąć garnek, rozpuścić tam margarynę lub masło i dorzucić naszą masę serowo-orzechową. I tak jak poprzednio, łączymy ze sobą składniki, cały czas mieszamy, doprowadzamy do zagotowania, aż pokażą nam się takie gejzery powietrza, bąbelki powietrza. Nie zestawiajmy z gazu, jeszcze chwileczkę sobie pogotujmy, ale cały czas mieszajmy. Jeżeli będziemy mieszać, po prostu się to wszystko przypali. Mieszamy, mieszamy. Są bąbelki. Tak jak Państwo tu widzą, robi się, robi. I jest bąbelek. Jeszcze chwileczka. I taki gorącą tą masę serowo-orzechową wykładamy na poprzednią warstwę.
Rozłóżmy ją, wyrównajmy ją, uzupełnijmy niedociągnięcia. Ona jest dosyć gęsta, jak Państwo widzą. I taką blaszkę znowu odstawiamy na chwileczkę do wystudzenia. A teraz przygotujemy sobie resztę dotyczącą ciasta. Na patelnię, która jest już dosyć ciepła, wrzucamy nasze orzeszki ziemne i podprażamy je na złoty kolor. Takie podprażone orzeszki mogą być solone lub niesolone. Odstawiamy na chwilę na bok, a na górę naszego ciasta, które już przestygło, wykładamy masę kajmakową. Jeżeli by się okazało, że ta masa jest za gęsta, zagotujmy sobie wodę, wstawmy tam sobie tą masę i ona szybciutko nam się troszeczkę rozpuści. Masę kajmakową rozłożyliśmy po całości ładną warstwą. Na nią wyrzucamy nasze podprażone orzeszki. Też ładną warstwę sobie równiutką zrobiliśmy. A na koniec esy florersy z czekolady mlecznej i łyżeczki mleka rozpuszczonej w kąpieli wodnej. Te składniki połączyliśmy w kąpieli, rozpuściliśmy, a teraz tak łyżką ładnie sobie tak dekoracyjnie już polewamy ciasto z góry. I tak przygotowany sernik wstawiamy do lodówki na kilka godzin, żeby wszystko dobrze stężało. A mnie pozostaje zaprosić Państwa na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.